Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj lecimy dokarmiać kukurydzę z firmą Agrii. Mamy tutaj produkty o nich, więc opryskiwacz już praktycznie zalany. Muszę tylko wlać te produkty, wymieszać i lecimy. Na po pokażę Wam, jak wygląda kukurydza już chyba trzy tygodnie od siewu. Nie pamiętam dokładnie, w majówkę jakoś sialiśmy, więc już będzie te trzy tygodnie, więc pokażę, jak to wygląda. I tak, dzisiaj robimy mieszankę z trzech nawozów. Mamy tutaj pierwszy nawóz cyno, cynobofos, który zawiera azot, do tego fosfor, bor i cynk, więc tutaj działamy na system korzeniowy. Dzięki zastosowaniu tego nawozu poprawiamy kukurydzę, dzięki temu jest odporniejsza na suszę oraz choroby, do tego też lepiej rozwinięty system korzeniowy. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda skład. Kolejnym produktem, który mieszamy, to jest Route Absolute. Tamtego używamy cynobofosu kilogram. Zapomniałem dodać, tutaj tego używamy zero przecinek osiem litra na hektar. Tutaj głównie jest cynk w tym produkcie. I do, na końcu dodajemy sobie po litrze, po pół litra mikro miksu. Tutaj mamy też azot, potas, magnez, siarkę, więc po prostu dajemy sobie jeszcze tego azotu, siarka, magnez. Dzięki, dzięki tym pierwiastkom po prostu kukurydza wykorzysta lepiej ten azot, który daliśmy wcześniej. Więc tak jak widzicie, chcemy odżywić ją w dwóch zabiegach. To jest pierwszy zabieg, więc pierwszy zabieg tak działamy tutaj na korzeń, żeby ten system korzeniowy w kukurydzy się rozwinął. Więc biorę się za wlewanie i resztę Wam po prostu powiem na polu, jak będziemy.
Ja szłam pieszo, żeby narobić kilometry, a Kamil przyjechał ciągnikiem, także już jesteśmy na polu i lecimy. I co ta kukurydza? Ładna?
Ładna,
Czy ja tu przejdę przez te krzaki? Przejdę.
ale dużo chwastów, a jeszcze nie opryskaliśmy na chwasty. Wiem, że tak się w sumie nie powinno robić, że dokarmiać, bo dokarmiamy też chwasty, ale chwasty dopiero polecimy od między cztery sześć liści, bo jedziemy, pojedziemy mocarzem i nikosulfuronem, a tutaj mają liści dopiero cztery, czwarty się pojawia, gdzie niegdzie, gdzie lepsza tam kukurydza to pięć, ale w tym roku ma ładne warunki kukurydza, jest wilgotno, wczoraj padało, przedwczoraj padało, możecie sobie zobaczyć, jak ile u nas tutaj wilgoci w tym regionie. Zazwyczaj było sucho, w zeszłym roku była sucha wiosna, a w tym roku jest naprawdę wilgotna. Faktem było wcześniej zimno, ale teraz w końcu zapowiadają ciepło, dzisiaj już po dwadzieścia stopni, jutro też, przyszły Tydzień też, więc u nas tak fajnie ostatnio, że co, co tydzień w sumie jakiś deszczyk spadnie i to niezły. No, więc dzisiaj sobie odżywiamy tą kukurydzę. Widzicie, jak wygląda, nie ma żadnych jakichś niedoborów. Jestem ciekawy, jak wygląda na drugiej działce, tam jest zdecydowanie gorsze stanowisko. Tutaj mamy akurat dobrą ziemię, jak na nasze tutaj realia.
Czyli ta, ta, ta przy drodze, tam gdzie był słonecznik wcześniej.
Tak, po słoneczniku i pojedziemy tam później zobaczyć, więc Wam pokażę, jak tam wygląda ta kukurydza. A tutaj bardzo mi się podoba póki co jest ona, ale mówię, w tym roku są naprawdę fajne warunki do, dla kukurydzy. No więc już mam rozłożony opryskiwacz, polecimy, tutaj jest tylko dwa hektary. No, no i trzeba później poczekać trochę na te chwasty między cztery a sześć liści, więc pewnie już niedługo, zwłaszcza że teraz będzie ciepło, to ta kukurydza szybko ruśnie. Ruszy. Drugi zabieg dokarmiania będziemy robić dopiero w fazie siedmiu ośmiu liści, więc ta kukurydza będzie już zdecydowanie wyższa i to będzie prawdopodobnie ostatni zabieg nasz w kukurydzy oczywiście. No, dobra, ja wsiadam w ciągnik i lecę.
Jakoś trzeba sobie radzić. Liczymy kroki.
Tak więc pierwszy zabieg powinniśmy robić w tym dokarmianie tymi produktami właśnie drugi cztery, trzy, trzy, cztery liście. My tutaj mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy trzy, wychodzi czwarty, więc ten termin jest idealny. No, lecimy, tutaj już mamy prawie całe pole zrobione. Muszę sobie wychodzić, obmierzać, e, gdzie mam wjechać, nie mam jeszcze śladów. Pierwszy zabieg w kukurydzy, ale tutaj e, w kukurydzy ten plus, że mamy szerokie międzyrzędzia, więc sobie możemy spokojnie jechać i nie rozjedziemy nic. Mamy tutaj w New Hollandzie trochę szerokie opony i w buraku zawsze ten jeden rządek sobie rozjeżdżamy, a tutaj e, idealnie, fajnie, ładnie pasuje w kukurydzę zawsze. No. Lecimy dalej, bo za chwilę się ściemni. Idealny termin e, na opryski. Ja sobie zawsze robię te opryski wieczorami, gdy nie wieje, gdy nie ma temperatur wysokich, więc no i lubię sobie tak jeździć, jest ładny widok dookoła, zachód słońca taki, więc bardzo mi się podoba taka pogoda, dlatego sobie zostałem to na wieczory spokojne i dlatego.
Liczcie, ile razy Kamil powiedział idealny.
No.
Idealny termin. Idealnie.
Za dużo.
Idealnie.
Kończymy pierwszą działkę, składam opryskiwacz i lecimy na drugą. Tam wam pokażemy, jak wygląda tam kukurydza na zdecydowanie gorszym stanowisku. I po słoneczniku tata tam dzisiaj był na polu i mówił, że dużo samosiewów słonecznika powodziło, więc jestem ciekawy, jak to tam wygląda. Więc jesteśmy na drugiej działce, rozkładamy opryskiwacz i za chwilę wam pokażę. Oj, Wercia zawsze, Wercia zawsze nie może tego fotelu, musi zawsze czas.
Specjalnie dla zasady.
No patrzcie tutaj, powiem wam, że słonecznik jest większy niż u nas w tej siane, nie?
No, rzeczywiście.
Coś takiego. Tata wziął i przywiózł i wsadził, tak przesadził sobie koło płotu.
<laughs>
No więc ta kukurydza też tu wygląda całkiem nieźle. Tutaj już ma nawet niektóre po większe są, nie?
Ej, tu niektóre takie większe nawet są. No, też mi się tak wydaje.
Jakby cieplejsza gleba była wcześniej, lepiej rosła sobie, ale nie ma żadnych niedoborów, ładnie zielona jest, póki co się tutaj trzymie. Wilgoci też tutaj mamy, a tu jest, mówię, piasek właśnie w tym miejscu, no mniej niż tam, bo tu, ale jest, nie? Napadało wczoraj, przedwczoraj. Tak więc lecimy tutaj i mówię, z chwastami niedługo trzeba przyjechać. Mam nadzieję, że tutaj, tutaj będziemy musieli większą dawką tego nitrosulfurona. Mam nadzieję, że tutaj ładnie nam to zwalczy. Tu jeszcze obornik był rozrzucony przed, e, przed siewem, więc zobaczymy, czy ten obornik coś tutaj da. Dobra, lecimy dalej. Tu w tym miejscu ta kukurydza jest zdecydowanie mniejsza niż inny, ale to mówię, to tutaj jest klasa ziemi taka, że to jest nasza nowa działka. Mamy ją chyba od trzech lat bodajże. Tutaj widzicie, dziury się robią, bo jest rura i woda leci z pobliżnego hotelu. Musimy ją jakoś odprowadzić, żeby szła. No tutaj znowu jest lepsza ziemia, to jest taka mieszanka tutaj, że głowa mała tej ziemi. W tym roku, jak się uda dobrze zebrać kukurydzę, znaczy dobrze w miarę sensownym, o sensownej porze kukurydzę, to chciałbym zasiać jakieś pszenżyto, czy tam żyto nawet spróbować hybrydowe. Zobaczymy, jak to będzie, bo tu na razie, odkąd mamy tą działkę, to szedł kukurydza po kukurydzę. W sumie czwarty sezon uprawiamy to i była dwa razy kukurydza po kukurydzy, raz był plon dziesięć ton, gdzie przypasował rok, raz było pięć ton, że nie przypasowała prawdopodobnie odmiana. I w zeszłym roku słonecznik, no i w tym roku znowu kukurydza, no i chciałem tam trochę to przełamać w końcu, chociaż może, bo nie wiadomo, co będzie z tym słonecznikiem.
Więc chciałem też żyto albo pszenżyto, żyto albo no pszenżyto zasiać. Tak więc kończymy opryskanie. Ja tutaj kończę, kończymy film, już się ciemno robi. Opisy produktów mogliście zobaczyć na początku filmu. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, oczywiście zapraszam na stronę Agrii i do nich. A wy będziecie mogli na naszym kanale zobaczyć efekty w ogóle działania tych produktów, efekty kukurydzy, jak będzie wyglądać i e, tych produktów oczywiście, więc zachęcam do oglądania dalszych filmów. A e, na tym, na dzisiaj w sumie to wszystko, więc na razie.